Dzień dobry, witamy w studiu RET i Kosmos. Dziś wyjątkowo u Thales gościmy Iwa Robinsa. Iwie, dzień dobry.
Dzień dobry. Ty.
Byłeś pracownikiem Dassault i uczestniczyłeś w większości. Ale negocjacje dotyczące sprzedaży Rafale w Azji, w Europie, w Belgii, w Holandii i tak dalej, to o to chodzi?
Tak.
Jaka była twoja rola w tamtym czasie?
W tamtym czasie byłem odpowiedzialny za wiele relacji ze wszystkim, co nie było bezpośrednio związane z klientem. Media, organy państwowe, instytucje akademickie, czasami polityczne. Wszystko, co przyczynia się w kraju, który jest potencjalnym klientem na samolot bojowy, do ułożenia różnych elementów, które pozwalają osiągnąć sukces dla tego samolotu. Różne elementy, jak to zwykle mówię, są cztery. Są elementy polityczne, są elementy finansowe, są elementy techniczno-operacyjne i są elementy przemysłowe.
Okej, i właśnie to jest ciekawe w twoim przypadku, że mogłeś zobaczyć konkursy, które wygrał Rafale. Nie będziemy mogli omówić wszystkiego, bo uwaga, są tematy, które wciąż są wrażliwe. Dzisiaj omówimy Koreę Południową, Singapur, może Niderlandy i konkursy wygrane przez Rafale, gdzie klient musiał podjąć decyzję.
Zacznijmy od Korei Południowej.
Korea Południowa to długa historia i prawdziwa powieść. Początkowo Korea potrzebowała zastąpić około setki myśliwców starszej generacji. Były to głównie Northrop F-5 i F-4 Phantom. A Korea Południowa od dawna była podporządkowana amerykańskiemu systemowi. Południowo-koreańskie lotnictwo latało wyłącznie amerykańskimi samolotami. W czasie, gdy postanowili je zastąpić, politycznie obserwowano tak zwaną politykę promieni słonecznych, czyli Sunshine Policy. Ten promień słońca symbolizował otwarcie na świat i rozpoczęcie rozmów z Koreą Północną. Od tamtej pory to się zamknęło. Wówczas pierwsze rodziny mogły odnaleźć bliskich, których nie widziały od wojny koreańskiej. To było naprawdę niesamowite śledzić to w mediach. I towarzyszyła temu wola rządu koreańskiego oraz armii z tamtej epoki, aby otworzyć swoje źródła zaopatrzenia i zwrócić się do innych zachodnich krajów dostarczających myśliwce.
To oznacza, że istnieje prawdziwa konkurencja. Mówisz o krajach zachodnich, ale Rosjanie też startowali z Suchojem 35, który był ostatni we wszystkich kryteriach. F-15, a Suchoj 35 odpadł przed finałem.
Powiedziałeś, że naprawdę rywalizowały. Początkowo nie wierzyliśmy. Kiedy nam o tym powiedziano, pomyśleliśmy, a nie, i tak wezmą Amerykanów. I mieliśmy rację, żeby tak mówić, bo już się sparzyliśmy. Kilka lat wcześniej Koreańczycy chcieli wymienić swoje samoloty patrolowe morskie. A dwoma finalistami były Atlantic II używany we francuskiej marynarce wojennej,
Na którym służyłem.
Dokładnie, oraz P-3C Orion. I po bardzo szczegółowej ocenie przeprowadzonej przez marynarkę koreańską, to Atlantic wygrał. Do tego stopnia, że kontrakt został wynegocjowany. A w dniu podpisania kontraktu do Seulu przybył francuski sekretarz stanu. A po wyjściu z samolotu powitał go członek rządu Korei. Bardzo entuzjastycznie, ale zakłopotany powiedział mu: słuchajcie, przykro nam, ale nie będziemy mogli podpisać. Będziemy zmuszeni wybrać Orient. I tak przedstawiciel rządu francuskiego wsiadł z powrotem do samolotu i wrócił do Paryża.
I ten epizod pozostawił dość gorzkie ślady w stosunkach dwustronnych francusko-koreańskich, ale mimo to postanowiliśmy spróbować jeszcze raz.
Nie wierzyliśmy, ale poczuliśmy się trochę zobowiązani, żeby wziąć udział w tej grze. Dlaczego? Przede wszystkim Korea otworzyła się na Francję w innych dziedzinach i wybrała Train à Grande Vitesse. To była duża inwestycja. Alstom miał znaczący kontrakt, a inni francuscy przemysłowcy także negocjowali. I nastąpiło ocieplenie i wzmocnienie więzi francusko-koreańskich. Stanowcza i kategoryczna odmowa udziału w waszym konkursie zostałaby źle odebrana. Koreańczycy straciliby twarz. Był też inny powód, o którym rzadziej się wspomina. Chodzi o to, że w tamtym czasie pokładaliśmy ogromne nadzieje w Singapurze. I tutaj naprawdę Singapur dał nam powody, by sądzić, że naprawdę chcą wybrać Rafale. Jednak jeśli zostawilibyśmy otwartą furtkę Eurofighterowi w Korei i gdyby, powiedzmy przypadkiem, Eurofighter został wybrany przez Koreańczyków, to znacznie osłabiłoby pozycję Rafale w Singapurze. Dlatego musieliśmy wziąć udział w koreańskim przetargu. Nawet jeśli początkowo byliśmy niechętni i nie wierzyliśmy w sukces.
Więc mimo wszystko przetarg się rozpoczął, prawda?
Mimo wszystko przetarg się rozpoczął. Bardzo szybko Koreańczycy odrzucają Suchoja.
Bo naprawdę jest gorszy. To nie dyplomacja, prawda?
Nie, to nie jest naprawdę kwestia techniczno-operacyjnej niższości. Suchoj to groźny samolot i naprawdę ma ciekawe rozwiązania. Ale Koreańczycy bardzo szybko zrozumieli, że jeśli chodzi o wsparcie i koszt za godzinę lotu, Dostępność części zamiennych i tak dalej. To był prawdziwy koszmar. Zgadza się. I dlatego on... Mówię to dlatego.
W ocenie według dostępnych informacji we wszystkich 5 kryteriach zajmował ostatnie miejsce, nawet technicznie.
To prawda, jest dobry.
Ale jednak znacznie gorszy, ale bardzo...
Jednak znacznie gorszy, to prawda.
Brak fuzji danych i radaru SA.
Absolutnie, absolutnie. To nawet...
Ważne?
Tak, dokładnie, dokładnie. I tak zostajemy z Eurofighterem, F-15 i Rafale. F-15 znajduje się wciąż w dość niejasnym zakresie techniczno-operacyjnym. Trzeba pamiętać, że to lata 2000 i że radar z ESA wciąż mamy do czynienia z anteną pasywną. Amerykańskie F-15 jeszcze nie latają z aktywną anteną. Dobrze oferują aktywną antenę Korei, ale Koreańczycy nie są do końca pewni, jakie osiągi ten radar będzie w stanie uzyskać. Francuzi, oni.
1.
ESA z pasywną anteną w służbie, między innymi w marynarce.
Tak, ale
Nie ma jeszcze anteny, ale jest obiecująca.
I Ela
Pozwala sądzić, że naprawdę będą osiągnięcia.
interesujące.
F-15 praktycznie nie ma fuzji danych. Ma system walki elektronicznej wyraźnie gorszy od Spektry.
Więc
Pod względem techniczno-operacyjnym Rafale, który jest oferowany Korei, jest wyraźnie lepszy od F-15K, to jest jasne. I zresztą raport z oceny to później pokaże. Absolutnie.
Więc skąd wiemy, że Rafale wygrał konkurs? Początkowo nie chcieli się tym dzielić?
Zgadza się. Koreańczycy postąpili tak, jak zwykle się postępuje. Powołali komisję oceniającą złożoną z członków koreańskich sił powietrznych. A potem oprócz tego to było... To dotyczy aspektu techniczno-operacyjnego. Oprócz tego francuski przemysł się zjednoczył. Włożył duży wysiłek, by zaproponować koreańskiemu przemysłowi lotniczemu
pakiet
badań, rozwoju i produkcji, które są naprawdę atrakcyjne. Trzeba pamiętać, że w tamtych czasach Koreańczycy mieli obsesję. Chcieli stworzyć własny myśliwiec, który dziś znamy jako T-50, prawda?
Okej, może ten mały...
Mały. W tamtym czasie chcieli dużego, ale zmniejszyli swoje ambicje.
A
Więc to, co zaproponował francuski przemysł, to było stopniowe zaczynanie produkowania elementów Rafale w Korei, stopniowego przekazywania technologii, a potem stopniowo kolejne zamówienia, kolejne kontrakty, ponieważ 45 przewidzianych samolotów miało być tylko początkiem.
od
Miały być kolejne partie w przyszłości, w miarę pojawiania się następnych zamówień.
Z
Przenosić coraz większe części produkcji Rafale, aby ostatecznie umożliwić koreańskiemu przemysłowi, dzięki przekazanym technologiom, opracowanie własnego myśliwca we współpracy z francuskim przemysłem lotniczym. To był dobry plan, to był naprawdę dobry plan. No i oczywiście był też aspekt finansowy. Trzeba przyznać, że byliśmy bardzo uprzywilejowani przez okoliczności. Jesteśmy w czasach, gdy kurs dolara jest bardzo wysoki i wchodzimy z Rafale z ofertą, która jest programem, pełnym pakietem programu. To było w przybliżeniu 4,5 miliarda dolarów.
Przychodzimy z ofertą, która jest o 400 milionów dolarów niższa niż ta za F-15
Jeśli chodzi o część przemysłową i
ekonomiczną.
ostateczny raport Koreańczyków pokazuje, że Boeing w swojej ofercie nawet nie spełniał warunków, które Koreańczycy postawili. Nie osiągnęli wymaganego procentu, podczas gdy my znacznie go przekroczyliśmy. I więc wszystkie te elementy sprawiają, że faktycznie Rafale wyszedł
Jako pierwszy
w tym raporcie oceniającym. Decyzja to wynik czterech czynników, jak już powiedziałem. W tym momencie pojawił się czynnik, którym jest czynnik polityczny. Co się stało? Był epizod z Twin.
wieżami. On
Nastąpiło polityczne przebudzenie. Administracja Busha
kto?
przejął kontrolę w sposób niezwykle
Brutalny. Jego
stosunki dwustronne ze swoimi sojusznikami. Tam wyraźnie przekazali Koreańczykom, że nie ma mowy o
puścił.
wyborze samolotu, który nie byłby amerykański. I
Osoby odpowiedzialne za tę koreańską ocenę zgodziły się, żeby takim wyciągnięto rękę.
nie całkiem. Koreańczycy byli zirytowani.
Oni
Tego nie okazywali. Aż do dnia, kiedy
pewnego
wieczoru, w niedzielny wieczór, w wiadomościach na pierwszym kanale koreańskiej telewizji pojawia się postać z zamazaną twarzą.
spikselizowaną. Kto
Jest przepytywany przez dziennikarza i który wyjaśnia, że zawody zostały ustawione.
Po prostu stronnicza.
Czy rozpoznajesz tę osobę?
Wtedy nie rozpoznajemy tej osoby, ale bardzo szybko oficjalne służby koreańskie identyfikują go jako dowódcę, szefa zespołu oceniającego, komisji oceniającej. Nazywał się pułkownik Cho. Zostaje aresztowany, zostaje uwięziony.
Za to, że powiedział prawdę? Za...
Powiedzenie prawdy. D. Nie możemy go wsadzić do więzienia za mówienie prawdy. Co więc robimy? Cóż, poszukamy kogoś, kto jest konsultantem dla koreańskich przemysłowców i ma kontakty z francuskimi przemysłowcami. Kto był byłym szefem, instruktorem pułkownika Cho, kiedy ten był w Koreańskiej Akademii Lotniczej? Był trochę jak jego ojciec chrzestny. I który, zgodnie z koreańskim zwyczajem, bo tak się robi za każdym razem podczas święta zbiorów, które jest wielkim świętem, koreańskim świętem, wręcza się tym, którzy są ci bliscy, kopertę z pieniędzmi, daje się prezenty, ale są to prezenty pieniężne. Taka jest tradycja w Korei. I wręczył swojemu chrześniakowi, pułkownikowi Cho, kopertę, w której znajdowało się mniej więcej równowartość 8000 dolarów. Natychmiast służby koreańskie uznają to za próbę przekupstwa pułkownika, co jest absurdalne, gdy się wie. Spadkobierca jednej z najbogatszych rodzin w Korei jest właścicielem konglomeratu przemysłowego, więc naprawdę nie potrzebował tych 8000 dolarów. To jest groteskowe. To był tylko kropla w morzu, ten prezent.
To była wymówka tak czy inaczej.
To była absolutnie wymówka. I więc dzięki tej próbie przekupstwa pozwala to odsunąć pułkownika Cho. Koreańskie służby wywiadowcze przenoszą członków komisji oceniającej do koszar około 40 kilometrów od Seulu z misją opracowania drugiej wersji raportu oceniającego, która pójdzie we właściwym kierunku. W cudzysłowie, czyli umożliwiającej F-15 prowadzenie.
To coś jak konklawę. Nie mogą wyjść, dopóki nie powiedzą tego, czego oczekuje państwo.
Dokładnie. Oprócz tego jest mnóstwo ludzi, których to porusza, którzy są oburzeni sposobem, w jaki to się odbyło. Wśród nich jest żona pułkownika Cho, która zwołuje tajną konferencję prasową w protestanckiej świątyni w Seulu. Podczas konferencji prasowej w tej protestanckiej świątyni przekazuje dziennikarzom obecnym na miejscu kopię raportu z oceny na pendrive, który do tej pory był poufny. Oczywiście, był poufny.
A prasa koreańska, nie wszystkie gazety koreańskie, bo niektóre jednak uważają na to, co publikują, ale niektóre uważają się za zdecydowanie bardziej niezależne. I niektóre z tych gazet publikują fragmenty tego raportu oceniającego, wyraźnie pokazując, że Rafale zajął pierwsze miejsce w ocenie.
To tak naprawdę niczego nie zmieniło, prawda?
W rzeczywistości to niczego nie zmieniło. Żyjemy w klimacie po 11 września, który jest dość przytłaczający w Korei. I w końcu kilka tygodni później rząd Korei ogłosi swoją decyzję o wyborze F-15. Nie obyło się bez pewnego sprzeciwu ze strony opinii publicznej. To zadziwiające widzieć, że większość codziennych gazet przeprowadzała sondaże opinii wśród koreańskiej opinii publicznej, pytając ich, waszym zdaniem, który samolot powinien zostać wybrany? Rafale za każdym razem pojawiał się na pierwszym miejscu.
Jeśli jest tańszy i lepszy, to wydaje się logiczne. Dokładnie.
W dniu ogłoszenia wyboru F-15 przed Ministerstwem Obrony Korei oraz przed biurem Boeinga w Seulu protestuje 15 tysięcy osób. To są rzeczy, które trudno sobie wyobrazić w Europie, oczywiście. Tak,
Szkoda zresztą, bo są też inne kraje.
ale to i tak było dość zaskakujące. I tutaj oznaki są tak oczywiste, że mamy do czynienia z wypaczoną, skrzywioną konkurencją, że francuscy przemysłowcy decydują się zareagować. Trzeba było zachować twarz, trzeba było pokazać tym z krajów, w których konkurowaliśmy gdzie indziej, że Rafale wychodzi z tej rywalizacji z podniesioną głową i wtedy francuscy przemysłowcy postanowili pozwać rząd Korei przed koreańskim Sądem Najwyższym. Nie. Za to, że nie wybrali Rafale. Wybór myśliwca to suwerenna polityczna decyzja kraju, której nikt nie może kwestionować. To jest całkowicie uzasadnione. Ale nieprzestrzeganie zasad międzynarodowego konkursu, jednocześnie zapewniając konkurentów, że te zasady będą przestrzegane i każąc im wydawać ogromne pieniądze, bo nie ma co się oszukiwać. Kampania oceniająca dla każdego konkurenta w tej dziedzinie to ogromne pieniądze. W tamtych czasach to musiało kosztować kilka milionów euro. I dlatego francuscy przemysłowcy zwrócili się do Sądu Najwyższego o zwrot tej kwoty. Oczywiście Sąd Najwyższy był w kłopocie. Nie mógł przyznać racji rządowi koreańskiemu, więc w swoim orzeczeniu nie powiedział, że francuscy przemysłowcy się mylili.
Ale powiedział, że nie może potwierdzić prawdziwości francuskich zarzutów, ponieważ Sztab Generalny Korei odmawiał przekazania im dokumentów, powołując się na tajemnicę obronności i dlatego nie była w stanie wydać orzeczenia.
No dobrze, złe doświadczenie?
Złe doświadczenie, ciekawe doświadczenie, ale jednak doświadczenie, które pozwoliło pokazać Rafala z podniesioną głową na arenie międzynarodowej i wobec potencjalnych klientów.
Następnym razem omówimy inne przypadki dokładniej. Ale ostatecznie w Singapurze wygrywamy, Amerykanie się narzucają, w Holandii wygrywamy, Amerykanie się narzucają. To, co osiągnęliśmy w Korei Południowej, pokazuje naszą przewagę, lecz Amerykanie narzucają swoje zdanie klientom.
Oczywiście, tak. Często Rafale wygrywa konkurencję, ale to Amerykanie podpisują kontrakt.
Zobaczymy jednak, że później wygraliśmy wiele konkursów w Brazylii, Szwajcarii w 2008 roku i tak dalej. Na szczęście były też inne kraje, takie jak Egipt, Indie, które ostatecznie podjęły decyzję. Bo tak naprawdę to są kraje, które potrafią być niezależne wobec Stanów Zjednoczonych. To właśnie był główny czynnik, który do tej pory blokował Rafale.
Tak, Rafale zdołał udowodnić swoją przewagę techniczno-operacyjną. I ponownie ze strony politycznej jest wiele krajów, które chcą zdywersyfikować swoje źródła zaopatrzenia. I to właśnie widzimy dzisiaj. To zawsze obserwowaliśmy przy eksporcie francuskich samolotów bojowych. Mamy mnóstwo krajów, które albo nie mogą nabyć amerykańskich samolotów, albo mają amerykańskie samoloty, ale chcą zdywersyfikować swoje źródła zaopatrzenia. Wymieniłeś Egipt, można też wymienić Grecję. W przeszłości można było wymienić Pakistan, można wymienić Indie, które mają źródła zaopatrzenia pochodzące z byłego Związku Radzieckiego, a także z Francji. Hiszpania na przykład w latach 60.
Albo Maroko zresztą z...
Rafale. Maroko. Tak, ale wcześniej z Mirażem F1 i Northrop F5. Tak było często w przeszłości, tak jest nadal dzisiaj. Indonezja również.
Same dobre przykłady tak naprawdę. Iwu, dziękuję. Przyjaciele, mamy nadzieję, że się podobało. Jeśli podobał Wam się ten film i interesuje Was temat, wkrótce przygotujemy kolejny. Porozmawiamy o Holandii i Singapurze. Mamy nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia wkrótce. Dziękuję, Iwu.